Bruksizm, czyli nieświadome zaciskanie lub zgrzytanie zębami, może doprowadzić do starcia powierzchni zębów, ale również pionowych pęknięć w szkliwie, utraty wypełnień, a nawet tzw. ubytków klinowych, czyli ubytków przy szyjkach zębów. Pacjent może skarżyć się również na nadwrażliwość zębów, ale objawy bruksizmu zaobserwujemy nie tylko w jamie ustnej, ponieważ przewlekły bruksizm może doprowadzić do przerostu mięśni żwaczy, co w konsekwencji da kwadratowy kształt twarzy pacjenta. Bruksizm leczymy przede wszystkim po zebraniu dokładnego wywiadu i zbadaniu pacjenta. Następnie, w zależności od danego przypadku, zalecamy pacjentowi odpowiednie ćwiczenia i masaże mięśni, a także zlecamy wykonanie odpowiedniej szyny relaksacyjnej zakładanej na noc, która nie tylko ochroni nasze zęby przed dalszym ścieraniem, ale również umożliwi rozluźnienie mięśni i przyniesie pacjentowi ulgę rano po przebudzeniu. W kontekście bruksizmu lekarz może zapytać pacjenta o to, czy zauważył, że zaciska zęby w ciągu dnia, czy ktoś zwrócił pacjentowi uwagę na to, że zgrzyta zębami w ciągu nocy. Zapytamy pacjenta, czy bolą go mięśnie żucia, czy boli go na przykład głowa po przebudzeniu, czy ma jakieś inne nawyki, jak na przykład częste żucie gumy, nagryzanie przedmiotów, takich jak ołówki, długopisy oraz przede wszystkim o to, z jakimi objawami zgłasza się do nas w dniu dzisiejszym.